Siemaneczko, z tej strony Mobilwars, a dzisiaj zapraszam was na kolejny odcinek z Fortnite'a. Dzisiaj musimy dostarczyć ciężarówkę do farmy słoneczniczki, więc zapraszam was do oglądania. Dobrze, i aby wykonać to zadanie, to musimy zdobyć ciężarówkę, która nie będzie posiadała blokady i musimy dokładnie pojechać na tą farmę, dokładnie do słoneczniczki, w której yy, właśnie musimy dostarczyć byle jaką ciężarówkę właśnie z tej góreczki. Możecie zdobyć ciężarówkę o tutaj, tutaj możecie też zdobyć, też tutaj, po drugiej nawet stronie. Nawet jeżeli będziecie posiadali problem, to może ją zdobyć o tutaj, na moście i jeszcze tutaj. Yy, mi się na razie nie przefarciło i na razie nie mogę znaleźć żadnego, żadnej ciężarówki, która ten będzie, ten będzie wolna i nie będzie posiadała żadnej blokady. Nie, może wam się poszczęści, ale możliwe, że to też może być błąd twórców, więc pamiętajcie o tym, że a, możecie kilka razy popróbować, jeżeli wam się w-, jeżeli wam się nie uda i wy się poddacie, no to odczekajcie sobie może z jeden dzień, może dwa dni i w końcu może wam się udać. O, i na przykład jak widzicie, yy, znaleźliśmy, tutaj mamy kierowcę, który właśnie posiada ciężarówkę. I możemy bez problemu dojechać na co? To na farmę. No i teraz jak posiadamy dwadzieścia tysięcy expa, właśnie mi się poszczęściło i ktoś zdobył właśnie ciężarówkę bez, bez blokady na koło. No i co możecie później zrobić? To opuścić rozgrywkę. No i to tyle. Ja wam dziękuję bardzo mocno za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.